Koła jeżdżące po szynach. To dzięki nim pociągi pasażerskie przewożą pasażerów, pociągi towarowe ładunki, a lokomotywy starają się, żeby i ludzie, i towary docierały na czas. Oczywiście jeśli nikt się nie spóźni. Ta firma produkuje koła i osie dla kolei od ponad 150 lat. Wszystko zaczyna się od elektrycznego pieca, w którym pochodzącą z odzysku stal topi się w temperaturze około 1600 stopni Celsjusza. Gigantyczna kadź przenosi roztopioną stal do tak zwanego dołu odlewniczego. W dole znajduje się 6 grafitowych form, w których odlewa się długi na 6 metrów wlewek. Piła taśmowa tnie ostudzone wlewki na bloki o wadze około 450 kg. Teraz bloki przygotowane są do formowania i kucia, więc potężny chwytak umieszcza je w piecu, który opuszczają rozgrzane do temperatury 1300 stopni. Rozgrzane bloki trafiają następnie do wnętrza tzw. łuszczarki, która usuwa z nich zewnętrzną warstwę utlenionego metalu. Potem prasa o nacisku 9000 ton rozpłaszcza je, nadając im kształt kół. W tym momencie koło ma 76 cm średnicy. Teraz pora na obróbkę w walcarce. Potężne walce zgniatają obracający się dysk, aż osiągnie średnicę 91 cm. Kolejna prasa wybija w dysku centralny otwór, w którym osadzona będzie oś. Wszystkie odpady trafiają do powtórnego przetworzenia. Po kolejnym rozgrzaniu koło polewane jest zimną wodą, co zwiększa twardość stali.
Następnie obrabia się zewnętrzną krawędź koła oraz otwór pod oś. Teraz kontroler sprawdza wszystkie wymiary koła. Ocechowane i opatrzone opisem koła są gotowe do zamontowania osi. Produkcja osi zaczyna się od rozgrzanej wlewki, która trafia do wnętrza tzw. kowarki. Młoty uderzające w obracający się materiał stopniowo kształtują oś. Proces kucia trwa do chwili, gdy oś osiągnie pożądaną średnicę oraz długość. Następnie osie poddaje się procesowi obróbki cieplnej. Potem oś trafia do tokarki, w której nadaje się jej ostateczny kształt i przygotowuje do montażu kół. Specjalna prasa wciska koła na końce osi. Po pokryciu smarem końcówek osi wciska się na nie łożyska. Następnie zakłada się na nie kołpaki, które zabezpiecza się śrubami. Zagięte uszy podkładek zapobiegają odkręceniu. Gotowy zestaw zjeżdża z linii montażowej, aby oczekiwać na zamontowanie w podwoziu wagonu lub lokomotywy. No bo w końcu do tego ma służyć.